Taki most musimy pokonać, żeby dojść do rzeki Amazonka.
Kurna.
Ta rzeka tutaj to jest jakaś taka, wiecie, dopływ tylko. Chłopaki tutaj pracują. Kiedyś tu płynęła Amazonka, ale przez to, że te wyspy tutaj powstawały, więc my musimy iść dookoła. Tak, Mari?
Nogi mi się zaczęły trząść.
Tak? Mam iść pierwszy?
Ja pierdzielę.
Nie bój się, ja mogę iść pierwszy.
Nawet do tyłu już teraz ciężko mi przejść.
Mariczka trochę tam się przeraziła. Dawaj, dawaj, śmiało, Mari.
Może tam mnie panowie przepłyną na drugą stronę.
No, mogą cię przewieźć, jak podpytasz. Szefowa ma lekkie problemy. Jakiś lokalny Marikę prowadzi.
Go, go.
Jest, szefowa, dałaś radę. Aż takie ciężkie to było? O matko boska, ale dałaś radę. Już, to już nie będzie takich. Aż się trzęsiesz cała.
Nogi mi się tam trzęsły, dlatego się bałam przejść. Ale ten pan był dobry, no. Pijany, jak nie wiem, ale po prostu go, go, tam motywował mnie, mówi, dawaj, idziesz. Ale, o Jezu, no, ciężko. No nie wydaje się na tak ciężki most, ale przez to, że nie ma tego po bokach, czego się oprzeć w razie W, nawet nie bałam się, że spadnę do tej rzeki, tylko nie wiem czego w sumie.
Tam jedne deski się bujały trochę.
No, strach ma wielkie oczy, jak to mówią. Dobra. <laughs>